Janusz Grabowski, podcast o możliwościach nieruchomościach. Sprawdzone i dobre porady dotyczące zakupu i kredytowania nieruchomości. Zapraszam do słuchania.
Witajcie serdecznie. Aktualności z rynku, branża kredytowa i nieruchomości. Jak to wszystko wygląda? Obecna polityka, średnie marże, co się dzieje w bankach, jak to wygląda na rynku, jakie jest nastawienie. O tym w dzisiejszym krótkich aktualnościach z rynku. Przede wszystkim no, obecna polityka kredytowa jest taka, że banki niezbyt chętnie te kredyty dają, ale dają jak najbardziej, przyznają decyzje kredytowe. W telewizji zaczynają mówić, że klienci mają problemy z zakupem mieszkania na kredyt hipoteczny. Tak naprawdę zaczyna już być lepiej niż to było. Bym nawet powiedział, nie najgorsze czasy minęły. Miejmy taką nadzieję. Na pewno jest yy, już trochę lepiej. Banki już powoli mówią, że luzują politykę kredytową. Mieli to już robić od maja. Tak naprawdę wszystko się zaczęło pod koniec maja, jeżeli chodzi o luzowanie polityki. Mam nadzieję, że czerwiec, a tym bardziej lipiec będzie optymistyczny dla wszystkich przyszłych właścicieli mieszkań i każdy, kto będzie chciał skorzystać z kredytu hipotecznego, czy też kredytu firmowego. Miasto odżyło, korki na ulicach, ludzi na chodnikach jest coraz więcej, połowa ignoruje już maseczki, no każdy już jest tak naprawdę tą pandemią zmęczony i chce, żeby wszystko wróciło do normalności. Co jest mm, dobrego, jeżeli chodzi też o politykę kredytową, albo może inaczej czasy procesowe w bankach, wygląda, że jest o wiele mniej wniosków. Bo na przykład y, jeden bank no, wcześniej w trzy tygodnie było trzeba czekać na decyzję wstępną, teraz w tydzień można uzyskać decyzję ostateczną. To znaczy, że no jest mniej wniosków w bankach, moce przerobowe, mimo że połowa ludzi pracuje zdalnie, wskazuje na to, że te wnioski są w miarę szybko procedowane. Tak? No, tak naprawdę w dużej części banków dwa do trzech tygodni jesteśmy w stanie zorganizować decyzję ostateczną, ale niestety są też banki, które tak jak wcześniej wolno działały, dalej za szybko nie procedują tych klientów, tak?
Jeżeli chodzi o warunki cenowe, stopy procentowe poszły w dół, zatem banki skorzystały z możliwości, że mogą podnieść marżę kredytów, a łączne oprocentowanie kredytu i tak wygląda bardzo korzystnie. Przy dziesięciu procentach marża jest tak naprawdę między dwa i pół a trzy punkty procentowe, plus WIBOR zero przecinek sześćdziesiąt osiem, co daje trzy i dwa do trzy i siedem oprocentowanie. Ale no są też perełki, przy niektórych warunkach można y, lub branżach zatrudnienia y, z umową o pracę na czas określony można uzyskać marżę nad jeden przecinek sześćdziesiąt dziewięć czy jeden przecinek osiemdziesiąt pięć. Jednakże statystycznie dla większości klientów te marże przy dziesięciu procentach wkładu własnego to będzie od dwa i pół do trzy, do trzech procent. Przy dwudziestu procentach dwa procent poniżej coś da się znaleźć, ale tak naprawdę między dwa a dwa i dwa procent są większość te marże. Jednakże, tak jak i przy dziesięciu, można zejść do tego około jeden przecinek sześć, jeden przecinek siedem. Niestety tylko dla wybranej grupy klientów. Ale co wszystko pokazuje? Że część banków wraca do promocji, czyli już chce klientów. Odczuwają, że nie ma klientów, że nie spływają nowe wnioski, a wyniki obroty trzeba robić, więc powoli otwierają się na rynek. Na pewno widać większe poruszenie na rynku domów, bliźniaków, szeregowców, ze względu prawdopodobnie na tą całą pandemię, zamknięcie w domu. E, ludzie stwierdzili, że jednak kawałek działki jest lepszy niż mieszkanie w bloku, e, mając balkon czy go nie mając, no ale kilka metrów balkonu, a kilkadziesiąt, kilkaset metrów działki robi swoje. Więcej klientów y, szuka gdzieś tam no, swojego kawałka y, ziemi w tym momencie. Widać ruch na rynku. Notariusze mówią, że jest ruch, pośrednicy mówią, że jest ruch. Osobiście widzę ruch na rynku. Klienci, którzy przymierzali się do kredytu, zakupu nieruchomości, pół, od pół roku, od trzech miesięcy mm, znajdują te nieruchomości, kupują, wnioskujemy o kredyty, więc no jest fajnie. Oczywiście mogło być lepiej, miejmy nadzieję, że więcej banków będzie miało ten wkład na dziesięć procent, ale no jest, że tak można powiedzieć, już nie pierwsza jaskółka, co wiosnę czyni, ale już bym powiedział, że rozkwita nam rynek nieruchomości. Miejmy nadzieję, że też tak rozkwita cała gospodarka i zaraz wrócimy do normalności, jeżeli chodzi o wyniki finansowe rynku. W restauracjach jest ruch, więc super fajnie, no wszystko zaczyna się wydarzać. Wróciła pandemia, udało mi się umówić fryzjera.
Więc no, wszystko wskazuje, że będzie lepiej. Bardzo dużo jeszcze wracając do inwestorów, yy, rozmawiając czy to z deweloperami, czy z pośrednikami nieruchomości, czy wręcz nawet z klientami, się okazuje, że bardzo dużo osób ucieka z loka ze względu na niskie stopy procentowe, procentowe, z obawy przed inflacją w nieruchomości, żeby tylko zabukować gotówkę, żeby nie trzymać jej na koncie. Idąc dalej, wakacje kredytowe. Skorzystałeś z nich? Możesz poczekać na kredyt. Mamy, że tak można powiedzieć, pierwsze ofiary yy, obietnic premiera w kwestii wakacji kredytowych. W B I K-u część banków to widzi. Sprawdza też bazę B I O R K, czyli rozszerzony B I K, w którym są informacje o tym, czy dana osoba korzysta obecnie z wakacji kredytowych. Jeżeli korzystasz obecnie z wakacji kredytowych, odwieź, zawieź te wakacje kredytowe i dopiero wtedy wnioskuj o kredyt. Jeżeli jesteś, hmm, masz korzyści właśnie z wakacji kredytowych, to znaczy, że masz gorszą sytuację. Jeżeli musisz korzystać z wakacji, to nie wnioskuj o kredyt, bo to znaczy, że masz problemy. Ale są banki, mimo że masz wakacje kredytowo, nie patrzą na to i nie ma z tym problemu. Jednakże no, są pierwsze komunikaty, to jest jakby odrzut, decyzja negatywna ze względu na to, że klient ma aktywne wakacje kredytowe na jakichś produktach kredytowych. Zasada jest prosta. Masz tarczę, to masz problem z kredytem, <laughs> tak? A jeżeli masz tarczę antykryzysową, czy to wakacje kredytowe, czy korzystasz z jakichś pożyczek tych rozwojowych, może się okazać właśnie, że bank wstrzyma tobie finansowanie na dzień dzisiejszy z tego względu, że korzysta z wakacji kredytowych, czyli według banku masz problemy, bo masz właśnie tarczę antykryzysową. Ale na spokojnie zawieszamy wakacje kredytowe, możesz próbować o kredyt. Nie ma tutaj oficjalnej informacji z banków, że będą to maglować dłużej, wręcz nawet nieoficjalnie mówię, że tylko na czas tego, że są na dzień dzisiejszy te wakacje kredytowe odpalone. Zaczynają być pogłoski też o nowym programie preferencyjnym dla rynku pierwotnego, ulgach podatkowych, ale przyznam tak, póki nie ma zadeklarowanej ustawy, nie ma jak to wszystko wygląda, nie chcę więcej o tym mówić. Powstają też nowe możliwości na rynku. Pierwsze ofiary pandemii, czyli małżeństwa się rozwodzą, fajne nieruchomości zaczynają być w okazyjnych cenach. No, miesiąc, dwa życia jednak razem, a nie tylko praca dom, praca dom, powoduje, że niestety niektórzy nie mogą się dogadać.
Nie jest to może zbyt fajne, ale trafiło się już dwóch klientów, którzy no dzięki temu, że ktoś się nie dogaduje w małżeństwie, potrafią skorzystać z lepszej ceny zakupu nieruchomości. Także widzę na rynku no, szukanie dodatkowego finansowania. Jeżeli miałeś kiedykolwiek jakieś kredyty, zwłaszcza konsumenckie, to pomyśl o tym, czy dostałeś zwrot prowizji, jeżeli wcześniej spłaciłeś ten kredyt. Czy też klienci frankowi coraz częściej pytają o to, co można uzyskać, jak tutaj wywalczyć z bankami odszkodowanie, uzyskanie środków. No widać, że ludzie w tym momencie, ci, którzy mają trochę ciężej, myślą, co zrobić, żeby sobie ułatwić, w jaki sposób te finansowanie zorganizować. Pierwsze umowy najmów przedłużane na kolejny czas, więc widać, że no wszystko zaczyna gdzieś tam funkcjonować. Miejmy nadzieję, że coraz będzie lepiej i sytuacja z dnia na dzień, z tygodnia na tydzień będzie coraz lepsza. Jak za tydzień będę nagrywał kolejne aktualności rynkowe, czy bardziej za miesiąc powiem, wróciło wszystko do normy. A jakbyś miał problem, że bank tobie mówi, że jest brak zdolności, bo niestety troszeczkę jeszcze gorzej banki liczą to zdolność kredytową niż przed pandemią, pomyśl o współkredytobiorcy, o innych możliwościach, to jest w moich innych odcinkach podcastów, do których Ciebie chętnie e, zachęcam do posłuchania. I to tyle na dziś. Reasumując, na dziesięć procent wkładu własnego możemy kupować e, nieruchomości e, na kredyt hipoteczny. Banki te kredyty przyznają. Na dla działalności gospodarczych, mimo że są troszeczkę bardziej na świeczniku, e, lepiej jest na rynku, jest ruch w nieruchomościach, jest ruch w kredytach. Po prostu miejmy nadzieję, że wszystko będzie tylko już lepiej. Do usłyszenia, pozdrawiam, Janusz Grabowski, Twój ekspert kredytowy.